Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, dlaczego on mnie wykorzystuje? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, czwórka kielichów. Co wychodzi naprzeciw? No, król buław. Wynik, odpowiedź, rada, piątka mieczy. Sedno, czwórka kielichów. Człowiek jest już zmęczony tą ciągłą pomocą, a ta pomoc prowadzi donikąd. On zawsze czegoś potrzebuje. A jak człowiek jemu dostarczy pomoc, to jeszcze on może mieć focha albo grymas. Co wychodzi naprzeciw? Król buław. Witam Cię, mój królu, mój faworycie. Król buław jest bardzo wygodny. Lubi zdominować partnerkę dla swoich potrzeb. Wynik, odpowiedź, rada, piątka mieczy. Tutaj jest brak postawienia granicy temu królowi buław. Od początku był popełniony błąd partnerski w kontakcie z tym królem buław. Czyli, kochanie, podaj mi to, podaj mi tamto, podaj mi na przykład majtki, skarpetki lub podkoszulkę. I wiesz co? I wiesz, kto mnie ubierze? Tak, wiem. Wiem, kto cię ubierze. Ubierze cię zakład pogrzebowy. Tutaj nie była postawiona granica. I teraz kobieta może czuć się wykorzystana tym ciągłym jemu usługiwaniem. Tutaj nie ma przegranych i również nie ma wygranych. Możesz poczuć niesmak z zwycięstwa, że jemu odpowiedziałaś, że ubierze cię zakład pogrzebowy. Możesz czuć się upokorzona, że dałaś się jemu tak wkręcić. Powodem jego zachowania jest to, że on wie, że bardzo jego chcesz, że ci zależy na nim. I to jest twoja porażka. Nie jego porażka, ale twoja porażka. Należy jego kochać mądrze. Tutaj jest obustronne przekroczenie granicy. On teraz może się złościć na ciebie, że jemu nie usługujesz. Zabierasz jemu coś dobrego, do czego jego przyzwyczaiłaś. I teraz powstaje konflikt i kłótnia. Bo on uważa, że to się jemu należy.
Żeby związek powstał i trwał, to para musi się kochać mądrze. Zanim wezmą ślub, to muszą być przekonani, że nawzajem się kochają. Nie myl zauroczenia z miłością. Bo kiedy jedna ze strony ma wątpliwości co do uczuć strony przeciwnej, to później powstaje porażka. Powstaje porażka z lekkomyślnej decyzji. I wtedy powstaje taki martwy ciąg na prostych plecach. Dziękuję i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.